Dzień dobry Państwu, niedziela, niedzielny poranek. Tak, coś na szybkiego nagram. Widać, wypuściłem już. Już siedzą, ale trzeba im dać jeść, nakarmić. Także gonić za bardzo nie chcą, bo się strasznie rozpierzyły. Trochę zawczas, tak. Te stare tak się pierzą na potęgę. Ale nic, damy im jeść. Już jest godzina po 9, także niech sobie pojedzą. No i jesteśmy na górze. Tamte wpuścimy, bo zamknięte. A tu jak słychać jeszcze jakieś młode są. Młode są, bo się coś tu wykluło, także tu mamy jakieś tam, o, takiego mała maluszka mamy. Maluszka. Tu też jakieś tam maluszki mamy. Dwa. I co tu mamy? Tu też jakieś maluszki mamy. A tu też mamy jakiegoś. O, jeden mniejszy, drugi większy. O, czerwone będą. Co my tu mamy? A tu jeszcze samiczka siedzi na jajku. Zobaczymy. Nic się nie wykluło. Nic. No, to proszę, proszę. Zobaczymy. No, pierzą się na całego. Jak widać, piór wszędzie. Także pierzą się. No, tu też mamy takiego niebieskiego. O, niebieski, kto tu u mnie mało. No, sobie go zostawię, bo to jest Ciężko z tymi niebieskimi. Mamy jeszcze, będziemy mieć jeszcze takiego małego. A to będzie... Ej, po tej parze jeszcze nie mam nic. To będzie pierwszy młody, który u mnie... O, położymy go to o taki. No to taki pierwszy młody, który... Zobaczymy, co to wyjdzie. Pierwszy młody po tej parze sprzedałem. No, drugie jajka rozbiły. A teraz zobaczymy, co to się wykluje. Będzie taki, albo będzie niebieski, albo będzie nakrapiany. Lepiej, żeby był nakrapiany, bo nakrapianych to mało jest, a fajnie by było. Ale widzę, że będzie samiec, a to z samcami, samców dużo u mnie. I co tu jeszcze mamy? Tu mamy jakieś maleństwa. Płowy będzie, płowy. Oj, tu mamy taki, też będzie niebieski. Ale to podłożone jest, żeby karmiły. Także płowy mamy. One są z innego gniazda. Płowy jest po tej parze, a ten drugi jest przełożony. Żeby karmiły. A i co tu mamy? A i tu mamy jeszcze takie maleństwa mamy. Jeszcze mamy maleństwa. A, na białych lotkach będą ciemne. Ale to te już pojadą chyba do kolegi z Olsztyna. Kolega taki zamówił sobie. Tu też są takie para. One też chyba pojadą do niego. Nie wiem, czy tam sobie bierze. Ten wyszedł taki brązowy. Jeszcze mi takie nie wyszły. Ten, no. Także no ciekawe, zobaczymy. Barwę ma dość ciekawą. Może go to wyciągnę. No jest taki, chodź, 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 chodź. Siadnij tu na siodełku. O. Dobrze. O, będziesz tam. No to. No, jakie bojaźliwe. Waleczne. Patrzymy, dość takiej.
Nakarmione dość tak. Futrują. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy. No i tyle. A tu mamy jeszcze niebieskiego. O, niebieski. Niebieski. No, zobaczymy, co to będzie. Aj, z pierwszego lęgu miałem taką fajną parę, to... Oj, samiczka, samca sobie zostawiłem, ale samiec zginął koło domu. Samiczkę sprzedałem, zobaczymy, co to teraz uchowają. No, zawsze to jest, co się chce zostawić, to albo zginie. No i otworzymy im. Se wejdą. Damy coś im jeść. No, mamy taką karmę. A starsze wejdą. Młode pewnie zostaną na dachu. O, tu jeszcze mają, została. Została im karma jeszcze od wczoraj. O, tak, drobna. Wolą grube. Także w tym roku to przeszłem na taką karmę uniwersalną. Niech je nakarmią. A starsze weszły. A młode też jakieś wchodzą. Które głodne wejdą, które niegłodne. A wchodzą tam, no młode niektóre.
No i tak to jest. No już te ostatnie lęgi, które mi tu weszły, już więcej. Nawet miałem nie zostawiać tych nejek, ale zostały. Tak początek roku był trochę słaby. Także postanowiłem zostawić, ale to już więcej nie ma. To, co się wykluło i wykluje tam, to więcej już nic nie będziemy puszczać. Także tak na szybciutko nagrałem, żeby zobaczyć, co jest. No widać, jakie rozpierzone. Zobaczyć, jakie rozpierzone. A też w gołębniku nieposprzątane, ale to. Także się rozpierzyły na hura. O, tam jeszcze młode są. Zobaczymy, ale tu widzę, że z tych młodych to chyba będzie miał dużo, będzie samców. Kurde, znów będzie problem ze wszystkim przeparowywać. Tu będzie na pewno samiec młody. Tu myślę, że to będzie samiczka młoda. Zobaczymy, co to się wykluje. Z tej szymelki myślę, że to będzie samiczka. Szymelka. No, lepiej, żeby była samiczka. Muszę im wody przynieść, dać.
O i takie mamy. No, ciekawe, co z tego będzie. Ale myślę, że to będzie samiec chyba. Aj, takie wyszło maleństwo, weszło maleństwo, proszę zobaczyć. Takie maleństwo weszło do staropolskiej, ale to będzie samiczka na pewno. Zobaczymy, jak to będzie, jak to się odchowa. No i tamto, co wchodzi, myślę, że to też będzie samiczka. Ciemne, zagląda. Zagląda. To będzie samczyk pewnie, czerwony. No i tam. Dobra, no zobaczymy, co to będzie z tego. Także króciutko nagrałem. Na razie zdrowie im dopisuje, dobrze jest. Odpukać, nic się nie dzieje. Czekają na wodę. To grube zażarły, kukurydzę, groch, aż takie. To im najlepiej pasuje. I teraz im muszę dać, przynieść wody. I także zapraszam do oglądania. Tak, będę miał czas, to ponagrywam. Jak to zawsze na szybkiego coś nagrałem. I pierzą się, pierzą się. Będzie zima chyba wcześniej, skoro tak się szybko pierzą. Także zapraszam do oglądania mojego kanału, z mojej hodowli. Także życzę długiego weekendu. Pozdrawiam i do zobaczenia.